Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, który być może niektórzy z Was chcieli obejrzeć. Będzie to kolejne dobieranie zapachów do bohaterek serialu. Jak wiecie, ja poprzednio robiłam filmik o Wednesday. Bardzo dużym zainteresowaniem ten filmik się cieszył, także bardzo się cieszę, że chcieliście oglądać, dawaliście też swoje typy zapachów, jakie Wednesday mogłaby nosić. Jeżeli uzbieram jeszcze... Jeżeli uzbieram jeszcze jakieś zapachy, to być może zrobię sezon drugi <laughs> zapachów, jakie mogłaby nosić Wednesday, bo bardzo mnie ten serial zainspirował, tak jak mówię, tak jak mówiłam, i też bardzo dużo takich mrocznych zapachów ja lubię sama, a więc myślę, że mogłoby to być, no mógłby być to dobry kierunek. Jeżeli chcecie zobaczyć drugą część, to dajcie mi znać, jeżeli nie, to nie będę się tutaj męczyła, jeżeli o to chodzi. No a dzisiaj porozmawiamy sobie o zapachach, które mogłyby nosić bohaterki serialu Emily in Paris, Emily w Paryżu. Jest to, zapa- jest to zapach, <laughs> jest to serial dosyć popularny na Netflixie. Myślę, że nawet bardzo, chyba czwarty sezon zamierzają kręcić. Głosy są takie, że ten serial jest głupi, że jest źle nakręcony, coś tam, coś tam, że jakieś są stereotypy nieprzyjemne o Francuzach. Myślę, że też dużo stereotypów tak naprawdę o Amerykanach też jest w tym serialu. Ja to traktuję w takiej, wiecie, w takiej kategorii czysto rozrywkowej. Jeżeli jakiś serial nie jest, on przynajmniej ten serial nie wydaje mi się tak głupi, że wiecie, czuję, że szare komórki mi się palą i rozpuszczają. Po prostu dobrze spędzam przy nim czas, relaksuję się i no po prostu patrzę sobie na ten bajkowy Paryż. Moim, jednym z moich marzeń jest właśnie pojechać do Paryża. Ja jeszcze tam nigdy nie byłam. Praktycznie od dziecka marzę o tym, żeby się tam znaleźć, żeby pozwiedzać. No wszystko po kolei, akurat nie udało mi się jeszcze tego uczynić, ale no na pewno jest on na mojej liście. No także po prostu od, w związku z tym, że zawsze do Paryża mnie gdzieś tam ciągnęło, bardzo chciałam zobaczyć to miasto. Jest to takie miasto, no wiecie, stare, artystyczne jednocześnie, z duszą, więc takie miejsca uwielbiam. No to tym bardziej miło mi się ogląda ten serial. Najmądrzejszy on nie jest w, w pewnych momentach, ale tak jak mówię, ja przy nim dobrze odpoczywam, nie jest on dla mnie najgorszy. A więc pomyślałam, że skoro tak lubię ten serial, bo naprawdę no za każdym razem jak nowy sezon wychodzi, to oglądam od razu yy, z zapartym tchem. No tak jak mówię, no co kto lubi, yy, ja akurat ten serial lubię. No więc pomyślałam, że dlaczego nie dobrać zapachów do bohaterek właśnie tego serialu. Będziemy tutaj mieli cztery bohaterki, będziemy tutaj mieli Emily, będziemy mieli jej koleżankę Camille, Będziemy mieli jej koleżankę również Mindy i będziemy mieli Sylwii, która jest jej szefową w agencji reklamowej, także tutaj zaraz sobie dobierzemy. Tych zapachów nie będzie dużo, łącznie dziewięć zapachów, natomiast pomyślałam, że takie coś zrobimy, także taki wstęp, jeżeli jesteście zainteresowani, to zostańcie ze mną. Oczywiście wszystkich moich nowych widzów serdecznie witam, starych również oczywiście witam. Zachęcam do subskrypcji, jeżeli ktoś mnie ogląda regularnie albo zamierza oglądać. Rozmawiamy tutaj o perfumach, to serdecznie zachęcam, aby to uczynić. Pomagacie mi się rozwijać dzięki temu. Dzięki temu mogę mieć więcej tutaj treści dla Was, więcej ciekawych tematów, więcej inspiracji. No jeżeli lubicie świat perfumowy, to nie macie na co czekać, bo tutaj właśnie o perfumach rozmawiamy. I jeżeli jeszcze zechce, zechcecie wesprzeć mój anglojęzyczny kanał, to będzie mi bardzo, bardzo miło. Tutaj też go podlinkuję, bo taki kanał na temat perfumowy również prowadzę, także jeżeli możecie to zrobić, zostawić tam też jakiś ślad po sobie, choćby w postaci emotki pod filmikiem, to będzie mi bardzo, bardzo miło. Chciałabym się rozwijać tam również. No dobrze, no to zacznijmy. W ogóle zacznijmy od Emily. I ja tutaj powiem Wam, że ja jestem takim człowiekiem dosyć wybrednym, jeżeli chodzi o stylówki, jeżeli chodzi o no taką wrażliwość na to, co ktoś nosi. I tutaj muszę powiedzieć, że w tym serialu to jest dla mnie tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, no bo tutaj prócz, no tutaj będziemy dzisiaj rozmawiać o perfumach, no ale moda jest jakby nieodłącznym elementem tego serialu, mam wrażenie. Tutaj stylistką bodajże w tym serialu jest pani Patricia Field, która stylizowała y, obsadę Seksu w Wielkim Mieście. No więc tamten serial Seks w Wielkim Mieście, y, ikoniczne stylówki i tak dalej. Ja bardzo lubię ten taki eklektyczny styl Carrie Bradshaw. Bradshaw. To jest taki ciekawy, ciekawy styl, podoba mi się to. No natomiast tutaj ta Emily to wielokrotnie moje oczy krwawią po prostu, jak patrzę na jej stylówki. Nie wszystkie są złe. W tym ostatnim sezonie muszę powiedzieć, że nie jest aż tak źle. Natomiast w tym pierwszym sezonie i w tym drugim sezonie mam wrażenie, że no pojedyncze elementy może bym wyciągnęła, ale po prostu dla mnie to jest y, oczu kąpiel, <laughs> że się tak wyrażę. No niestety, mi się jej styl nie podoba. Są tutaj dwie bohaterki, które mają o wiele lepszy, fajny styl francuski. No ale to, jak wiecie, mi do francuskiego stylu jest o wiele bliżej. Ja bardzo lubię tą taką eklektyczność, tą nonszalancję. Tego właśnie zawsze też oczekuję od siebie, żeby się tak ubierać, wiecie, no lubię po prostu to, lubię sama tak łączyć ciuchy. Nie być tak, wiecie, przesadnie super modną, tak nie wiadomo jak. Ja po prostu zawsze wybieram rzeczy, które uważam, że mi pasują i w których ja się czuję dobrze. Wiadomo, że mają one dużo wspólnego z tym, co jest teraz modne, ale nie jestem taką ofiarą, że wiecie, muszę, nie wiem, kupić krótki top od Pępek i maleńką torebeczkę tylko dlatego, że są modne. Ja już z tego wyrosłam, natomiast kiedyś też taką ofiarą mody byłam. No Emily wydaje mi się typową ofiarą mody, taką w pewnych momentach, no ale dobra, zostawmy to, dajcie mi znać, jak Wy odbieracie jej styl, no bo jej styl nie do końca mi pasuje. No i co wybrałabym dla Emily? Tutaj po dwa zapachy, tak na dobrą sprawę, starałam się wybierać dla każdej z bohaterek. Jedna bohaterka ma trzy, bo jest bohaterką, jak dla mnie, chyba najbardziej inspirującą z tego serialu, ale do tego zaraz przejdziemy. No i jeżeli chodzi o Emily, no to ja myślę, że ona po prostu, no jako taka osoba, która te social media ogarnia, która jest taka nowoczesna, to coś takiego popularnego dosyć by chciała. Natomiast tutaj postawiłam na taką pewną klasykę też. W ogóle powiem Wam, że aktorka, która gra Emily, czyli Lily Collins, jest to córka Phila Collinsa z Genesis. Jeżeli ktoś nie wie, kto to jest Phil Collins, to to jest piosenkarz, który nagrywał solo, ale też z tego co wiem, swoją karierę zaczął w zespole Genesis właśnie. I ona jest córką właśnie Phila Collinsa, to Lily Collins przypomina mi momentami bardzo Audrey Hepburn. Więc jeżeli ona ma jakieś tam stylówki, które, które no, są takie bardziej klasyczne, spokojne, stonowane, to to jej piękno no po prostu wychodzi na wierzch, bo jest bardzo, bardzo ładna, więc no, no ale rozumiem, że taki był zamysł serialu chyba z tymi stylówkami. No i w związku z tym, że ona mi tak przypomina tą Audrey Hepburn, to tutaj jakimś takim naturalnym sposobem wybrałam dla niej zapach Givenchy L'Interdit. No, ponieważ L'Interdit był pierwotnie właśnie wyprodukowany dla Audrey Hepburn, ona chyba w ogóle sobie zastrzegła, że ten zapach tylko dla niej jest, więc Givenchy wyprodukował go tylko dla niej. Później gdzieś on tam wszedł do masowej sprzedaży, natomiast początkowo były to tylko jej perfumy, więc ja tutaj dla Emily wybrałabym L'Interdit, natomiast wersję wody toaletowej. Ona jest taka świetlista, troszeczkę mamy w niej takiej jakby poziomkowej właśnie tuberozy. Jest to taki zapach dziewczęcy, jednocześnie kobiecy, taki bardzo, bardzo przyjemny. Myślę, no, że ta Emily to taka jest, wiecie, no przyjemna dziewczyna, taka nic tam kontrowersyjnego za bardzo w niej nie ma. Jak ona zrobi coś tam, to taki jest ups, wiecie. <laughs> Mam wrażenie, że do niej ten zapach by pasował. No oczywiście można by było coś bardziej modnego znaleźć, ale nie chciałam być taka oczywista w typu, wie, w typu wiecie, nie wiem, Black Opium, Y S L Libre, cokolwiek. Chciałam tutaj tego, to, to Givenchy L'Interdit E D T wrzucić, bo no ona jest tak pomiędzy, wiecie, pomiędzy tym, co modne, pomiędzy tym, co takie krzykliwe amerykańskie, a pomiędzy tym, co takie francuskie i bardziej eleganckie, więc myślę, że ten zapach jest takim idealnym złotym środkiem. No i drugi zapach, jaki dla Emily wybrałam, nie znam tego zapachu, natomiast chciałam, żeby miała coś takiego modnego, amerykańskiego właśnie typowego, takiego No taka amerykańska dziewczyna, ale też coś z wyższej półki. Ja tylko czytałam opinię na temat tego zapachu, nie mam pojęcia, jak on naprawdę pachnie, natomiast wybrałam dla niej zapach, no który taką krzykliwe takie opakowanie dosyć ma, ta cała marka takie opakowania ma. Jak dla mnie trochę słabe, no ale to tutaj nie o tym. Jest to marka Bond i zapach Green, Greenwich, Will, Greenwich Village. Tak, dokładnie, tak, tak chciałam powiedzieć. I jest to zapach przez wiele osób uznawany za bardzo podobny zapach do Baccarat Rouge pięćset czterdzieści. Nie mam pojęcia, jak jest. Skład w ogóle wydaje mi się inny niż Baccarat Rouge. To Greenwich Village ma więcej owoców w sobie, jakiejś takiej owocowej świeżości, lekkości być może. Znów być może jest jakiś aspekt powietrzny w tym zapachu, który ludziom o Baccarat Rouge przypomina. Nie wiem, natomiast myślę, że taki amerykański akcent, taki modny, wiecie, gdzieś tam do tej Emily, Emily by pasował, dlatego stąd wybrałam Bonda dla niej. No więc to są dwa zapachy dla Emily. Dajcie mi znać, jakie wy byście zapachy tym bohaterkom y, dobrali, dobrały, bo no, interesuje mnie to po prostu. Kolejna bohaterka jest to koleżanka Emily mm, i jest to Camille. No Camille, ona jest taką francuską dziewczyną. Muszę Wam powiedzieć, że w pierwszym sezonie najbardziej mi się chyba Camille podobała. Jeżeli chodzi o nią samą i jeżeli chodzi o jej styl, jakoś tak w tym ostatnim sezonie ma spoko niby te kreacje, ale już tak niektóre rzeczy jakieś tak jakby na nią, nie wiem, mam wrażenie, były za ciasne, za kuse, coś takiego, brakuje jej już takiego chyba polotu, albo to po prostu mi się gdzieś tam w głowie pomieszało, natomiast no ja myślę, że niektóre jej stylówki w tym ostatnim sezonie coś tam mi nie halo gra, no ale to tylko ja. Chyba właśnie ten pierwszy sezon najlepszy, później drugi jeszcze też mega spoko, ten trzeci sezon taki sobie. W pierwszym sezonie dla mnie rozbiła bank rewelacja, typowa francuska, taka właśnie nonszalancka dziewczyna. Bardzo, bardzo mi się to podoba, ten styl jej właśnie ma takie w sobie je ne sais quoi, jakiego ja zawsze poszukuję i jakiego pragnę w swoich stylizacjach, więc no tutaj na Camille nie mogłam się napatrzeć, zwłaszcza jeżeli chodzi o te pierwsze dwa sezony. No i klasycznie dla Camille, no nie mogło być inaczej, <laughs> musiało być po prostu po francusku. Pierwszym zapachem jest Chanel numer pięć, ale wersja L'Eau. Myślę, że ona mogłaby też nosić Eau Première, jak najbardziej. No chciałam, żeby tutaj ta francuskość, jednak elegancja ta taka, ale jednocześnie ta nowoczesność była podkręcona, więc to Chanel y, numer pięć L'Eau myślę, że do niej bardzo by fajnie pasowało. Ono jest nie za ciężkie, nawiązuje do klasyki nadal. Ja sama bardzo lubię tą wersję. Może kiedyś się zaopatrzę, bo naprawdę jest to ciekawy zapach. Chociaż Chanel wiem, że tnie jakość, więc nie wiem, jak to będzie, no natomiast zobaczymy. Ja mam w próbce naprawdę intrygujący, interesujący zapach.
Nie takie znowu nic odkrywczego, ale jednocześnie coś takiego, co wodzi za nos, jest klasyczne, jest eleganckie, więc myślę, że tutaj do Camille taki zapach fajnie by pasował. I kolejnym zapachem, takim już bardziej wieczorowym, ja też bym ją bardzo widziała w tym zapachu. Mam tutaj mój taki nowy nabytek, jest to Black Perfecto by La Petite Robe Noire i jest to Guerlain, czyli również francuska klasyka perfumowa, jeżeli chodzi o Guerlaina. No i tutaj właśnie Camille fajnie, bo ona czasem gdzieś tam taki rockowy sznyt do tych swoich kreacji stosuje. Jest to klasyczne, jest to eleganckie, ale jednocześnie jest to takie troszeczkę z pazurem niekiedy. Ja bardzo lubię takie połączenia, więc myślę, że tutaj po prostu to Black Perfecto by La Petite Robe Noire bardzo fajnie by do niej pasowało, zwłaszcza właśnie gdzieś do takich troszeczkę z pazurkiem tych kreacji wieczorowych, bo oni gdzieś tam na jakieś, na jakieś, wiecie, wieczorowe wyjścia często wychodzą. No dla mnie ten zapach troszeczkę nawiązuje do klasycznego La Petite Robe Noire. Na szczęście ten zapach mogę znieść na sobie. Przepiękna róża, przepiękna skóra tutaj jest w tym zapachu. Naprawdę coś takiego, no klasowego, ale też nowoczesnego, więc ja myślę, że to jest cała Camille. Jeżeli chodzi, tak jak mówię, o ten pierwszy i drugi sezon, bo w tym ostatnim coś mi ona nie pasuje za bardzo. Nie mówię, że cały czas, ale coś z tym stylem się podziało takiego, że nie jakoś tak nie, nie, nie jest mi tak mocno, wiecie, bardzo przyjemnie patrzeć na nią. Natomiast tutaj, no, abstrahując od tego Black Perfecto by La Petite Robe Noire, tutaj mamy w, tym, w tych perfumach lukrecję, natomiast nie musicie się nią specjalnie przejmować, bo no, nie jest jakoś tak specjalnie mocno wyczuwalna, także to jest to. Kolejnym, kolejną osobą jest Sylwii. No i to jest osoba, która, no, której styl bardzo mi się podoba i to jest chyba osoba, której styl najbardziej mi się podoba ze wszystkich bohaterek. Ona cały czas trzyma poziom przez każdy sezon, więc tutaj no Sylwii wygrała chyba, jak dla mnie. Przepiękna, dojrzała francuska kobieta z cudownym, eleganckim stylem, ale jednocześnie jest to elegancja, ale znów niewymuszona. No jest to coś naprawdę fantastycznego. Bardzo, bardzo mi się jej styl podoba. Te ubrania, które ona nosi, są klasyczne, eleganckie, z pewnym pazurem, z pewną seksownością, ale nigdy nie takie wulgarne, nigdy takie przekraczające żadnych granic. Gdzieś tam jakiś jest czasami awangardowy twist, ale to jest wszystko tak dobrze ograne, tak do, doprawione. No po prostu garderobę mogłabym Sylwii ukraść całą, jeżeli o to chodzi. No i tutaj zapachy trzy, bo tak jak mówię, no jest to dla mnie taka bohaterka bardzo elegancka, klasyczna, taka no, no, no odpowiednia, <laughs> tak bardzo, bardzo lubię jej styl. Może na tym zakończmy. Pierwszy zapach, jaki mi się z nią kojarzy, no to są zapachy takie eleganckie, wiecie. Ja mam tutaj dziesięć mililitrów taki travelek Micallef, no tutaj też francuskie marki oczywiście, no nie mogło być inaczej. Micallef i jest to Ylang in Gold po prostu. Myślę, że ona na co dzień taki zapach chciałaby wybrać.
chciałaby nosić. Jest to taka elegancka słodycz, jest to wanilia, tak naprawdę całoroczna. Niektórzy mówią, że taka tropikalna, bardziej plażowa, niektórzy czują tutaj w tym zapachu banana. No ylang ylang taki gdzieś bananowy akord być może daje tym perfumom. Natomiast no jest to coś takiego eleganckiego, balsamowego nawet, ale nadal z takim sznytem, no takim jak to ma Micallef. Jeżeli znacie zapachy Micallef, to wiecie, jakie one są eleganckie i jak one, no fajnie grają, bardzo tak przestrzennie, bardzo, bardzo takim woalem ekskluzywności właśnie nas otaczają, więc myślę, że Sylwii mogłaby taki, taką nawet dziesiąteczkę sobie do torby gdzieś schować, także to jest to. Kolejnym zapachem, jaki w ciągu dnia ona mogłaby nosić, no nie mogło być inaczej, Gabrielle od Chanel. Ja wybrałam tutaj, tutaj wersję Essence, dlatego że jest ona po prostu trwalsza. I tyle. Ja myślę, że Sylwii nie jest osobą, która jakoś tak specjalnie by chciała mocno emanować zapachem. Tak mi się przynajmniej kojarzy, ale jednak chciałaby robić jakiś statement i gdzieś tam fajną jakąś woń wydawać, więc myślę, że tutaj mam próbeczkę Gabrielle Essence jak najbardziej. No jest to też taki elegancki, bardzo dojrzały, świetlisty zapach. O wiele lepszy jak dla mnie niż J'adore od Diora, który jest taki, no troszeczkę coś mu brakuje. Tutaj jest elegancja, jest dojrzałość i przepięknie to na pewno, no po biurze by ten zapach przepięknie się roznosił, rozchodził po takiej agencji reklamowej. No klasyka sama w sobie, bardzo ładny zapach. Ja miałam recenzję na temat Gabrielle i klasycznej wersji, wersji Essence, więc jeżeli chcecie zobaczyć, to Was zapraszam. I tutaj mówię o recenzji z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, a nie z dwa tysiące siedemnastego chyba, gdzie nie miałam zbyt przychylnego zdania na temat Gabrielle. Natomiast teraz jak już ewoluowałam ze swoimi gustami, z, nos-, z nosem swoim i wiem, co mi się podoba, a co nie i czego powinnam oczekiwać o perfumach, to zdanie się zmieniło. Naprawdę przepięknie by do niej ten zapach moim zdaniem pasował. A na wieczór, na jakieś takie, no właśnie ona prowadząc agencję reklamową często na jakieś bale chodzi, na jakieś gale, na jakieś, wiecie, imprezy. No i ja tutaj bym coś dla niej takiego wybrała unikatowego, unikalnego, co nie każdy może mieć, bo ona pewnie ma dostęp do jakichś, wiecie, luksusowych dóbr, które są limitowane na przykład, ale nadal pozostałabym w tej sferze klasyki. No i tutaj mam taką wspaniałą rzecz, limitowaną, niestety, niestety bardzo ciężko u nas dostępną. Jest to Guerlain znów, jest to Shalimar Tonka Millesime, Millesime Tonka. No po prostu ten zapach jest idealny na takie eleganckie właśnie kolacje, eleganckie wyjścia, eleganckie imprezy, jakieś wernisaże, coś takiego.
Przepiękny, absolutnie przepiękny zapach i jest to po prostu Shalimar, do którego dodano taką tonkę, troszeczkę go unowocześniono, natomiast czujemy nadal D N A tego zapachu. No myślę, że absolutnie wspaniały, wspaniały i dla takiej osoby pięknie by pasował. On jest bardzo klasyczny, ale jednocześnie nowoczesny. No myślę, że cały styl Sylwii w kapsułce. I ona w ostatnim tym sezonie trzecim nosi taką, na jednym właśnie z bali taką piękną, czarną, chyba długą suknię, gdzieś tutaj z taką falbaną czy coś. No ja po prostu <laughs> ubrałabym oczywiście tą suknię od razu, bez mrugnięcia okiem i do tego ten Shalimar, no coś fantastycznego. No dla mnie bardzo, bardzo interesująca i inspirująca bohaterka, najbardziej chyba z całego serialu. No i ostatnią osobą jest koleżanka Emily, współlokatorka, jest to Mindy. Ona chyba pochodzi z Chin albo z Korei, już teraz nie pamiętam dokładnie. Bardzo miła dziewczyna, bardzo ładna figura, natomiast styl oczy krwawią me <laughs> po raz kolejny niestety. No ona z Emily to tutaj w tym serialu jak dla mnie, no trochę, trochę nie bardzo, no ale dobra, no nie pastwmy się nad tymi dziewczynami. Tam Mindy w jednym z odcinków w trzecim sezonie ma chyba w jednym momencie taki fajny neonowy garnitur, to to mi się podobało. Ja tam chyba mniej dodatków bym po prostu wzięła do tego garnituru, bo ona też tam troszkę przesadziła. Natomiast no w tym ostatnim sezonie to mam wrażenie, że ona w ogóle z tymi stylówkami totalnie idzie po bandzie, to jest pomieszanie z poplątaniem. <laughs> Dajcie mi znać też, jak to odbieracie, czy ja po prostu jestem jakaś... No, o gustach się nie dyskutuje, no natomiast w związku z tym, że to jest mój kanał, to ja po prostu wyrażam swoją opinię i tyle, nie musicie się z nią zgadzać. Ja mówię tak, jak ja to widzę, no nie jest to moja estetyka, nie jest to moja wrażliwość, ale tak jak mówię, no jeżeli ktoś się dobrze czuje w takich ciuchach, no to jak najbardziej. No i Mindy w związku z tym, że ona jest tak, no też krzykliwy ma ten styl, taki no chaotyczny jak dla mnie bardzo. Tutaj też bym wybrała dla niej perfumy Bond. No i to, że tutaj Bond pokazuje tą markę, to jest marka niszowa, to nie znaczy, że to są perfumy dla ludzi, którzy oczywiście mają jakiś tam krzykliwy styl czy coś takiego. Po prostu one, tutaj te butelki mi jakoś tak pasowały do dziewczyn. No i tutaj mam taką odlewkę, mam Bond New Bond Street i tutaj jeżeli chodzi o butelkę, to to jest czerwone tło i czarna panterka po prostu. Po prostu, więc to no Mindy mi się tak kojarzy właśnie z tym stylem i to jest zapach, który jest bardzo gourmandowy. On ma w sobie chyba orzechy laskowe i on ma dla mnie bardzo mocną, silną taką nutę gotowanego słodkiego mleka. I jest to zapach bardzo intrygujący, bardzo interesujący i ja myślę, że ona by doceniła takie coś, że to jest takie modne, niby gourmandowe, ale takie no No z takim ciekawym twistem. Myślę, że do niej ten zapach by pasował. No tutaj nie ukrywam, że bardzo, bardzo butelka przyciągnęła moje oczy, żeby <laughs> ją tutaj w ogóle wybrać do tego zestawienia. Natomiast myślę, że sam zapach byłby ciekawy, zwłaszcza dla niej na wieczór, jeżeli o to chodzi. Także New Bond Street od Bonda i myślę, że to też by mógł być taki prezent amerykański na przykład od Emily dla Mindy. Bo Emily, jak wiecie, ja tutaj postanowiłam, że nosi to Greenwich Village od Bonda, no i może przywiozła Mindy właśnie tutaj tą New Bond Street, także to jest to. No i ostatni zapach już z tego zestawienia, który Mindy też mogłaby nosić, tak bardziej w ciągu dnia. No tutaj też musiałam się kierować butelką. Ja tutaj mam próbkę, jest to Very Good Girl od Caroliny Herrery. No ja myślę, że ona by nie pogardziła też takim bucikiem w krzykliwym czerwono-czarnym kolorze. Ja wam powiem, że te buciki nawet mają jakiś tam twist w sobie. Jest to butelka, którą każdy od razu rozpoznaje. Nie trzeba czytania nazwy, każdy wie, że ta szpilka taka wysoka, złota to jest od razu Good Girl seria, czy to klasyk, czy to flanker. To od razu każdy wie. No tutaj wybrałam Good Girl, bo to jest taki, myślę, spoko zapach na dzień, jeżeli ktoś lubi róże, jeżeli ktoś lubi modne zapachy, jeżeli ktoś by chciał tak troszeczkę poczuć się na przykład, czy pasuje mu Delina od Parfums de Marly, to myślę, że Very Good Girl można wybrać. To jest zapach jak dla mnie bardzo taki w stylu Deliny, nie jest oczywiście to to samo, natomiast on bardzo podobnie brzmi. Niestety on troszeczkę jest kwaśny też na mojej skórze, zresztą no tak samo jak klasyczna Delina, natomiast jest całkiem przyjemny, czasami sobie go tam gdzieś zapodawałam, mam jeszcze trochę w próbce, więc prawdopodobnie będę testowała, ja już go nie czuję za dobrze. No natomiast myślę, że byłaby to nie zgorsza propozycja dla Mindy, taka dziewczęca, ale jednocześnie trochę kobieca, no taka z fajnym, wiecie, gdzieś ogonem, taka kwiatowa, troszkę owocowa, myślę, że całkiem spoko. Także dajcie mi znać, jak się Wam podobało to zestawienie, czy trafiłam, czy chybiłam. Myślę, że no, myślę, że całkiem nieźle to poszło. Czułam się zainspirowana. No tutaj pojawiły się głosy pod filmikiem z Wednesday, czy ja będę takie filmiki robiła odnośnie bohaterek innych seriali, czy też bohaterów. Ja Wam powiem, że no moje natchnienie tutaj rządzi się swoimi prawami i nie chciałabym na siłę nic kręcić. Jeżeli coś mnie zainspiruje, tak jak Wednesday, czy tak jak Emily w Paryżu, to być może coś się pojawi. No ale tutaj niektórzy kiedyś jeszcze mnie pytali, czy zapachy mogę dobrać do bohaterów Gry o Tron. No ja powiem szczerze, tego serialu nie oglądałam. Na razie nie mam zamiaru oglądać, jakoś nie, to nie jest mój klimat kompletnie, ja tego nie czuję. Także No tutaj muszę czuć w stu procentach temat, żeby się po prostu tego podjąć. Tak działam, tak testuję też zapachy w zależności od swojej ochoty, więc często pytacie mnie, co myślę o tym, czy przetestuję to, czy przetestuję tamto. No na wszystko przyjdzie pora <laughs> albo i nie. No tyle mogę Wam powiedzieć. Ja muszę stuprocentowo czuć, że chcę coś przetestować, bo uważam, że takie filmiki są najbardziej autentyczne. Jeżeli ja się jaram tematem, jeżeli gdzieś coś poczytam, jeżeli coś mnie zainteresuje, to to jest dla mnie najbardziej wiarygodna recenzja. Jeżeli zacznę testować i coś złapie mój nos, mam ochotę poznawać dalej wtedy yy, faktycznie. Natomiast jeżeli coś średnio mnie interesuje w danej chwili, no to niestety nie mogę wszystkich, wszystkim dogodzić i tyle po prostu. Chcę tutaj też zachować pełną taką, pewną taką autonomię, jeżeli chodzi o wybór tematów. Także oczywiście jak najbardziej tam gdzieś się sugeruję waszymi komentarzami i sugestiami na temat tego, co może być następne, bo też gdzieś tam się to pokrywa ze mną, z moimi pomysłami, natomiast nie zawsze, także bądźcie tego świadomi. Także nie mam pojęcia, czy jeszcze jakikolwiek się pojawi filmik na temat serialów i bohaterów, żebym dobierała perfumy, bo tak jak mówię, no dla mnie to jest skomplikowany, twórczy proces i muszę się czuć stuprocentowo zajarana tematem, żeby tak dobrać. No tutaj Emily mi idealnie pasowało, moda i perfumy, fajnie to wszystko leci, fajnie się łączy, także miałam ochotę takie coś nagrać, tak samo z Wednesday. Dajcie mi znać, jakie są Wasze typy perfum dla tych bohaterek, czy lubicie ten serial, czy oglądaliście. No ja mówię, taki fajny, relaksujący, jak dla mnie przynajmniej. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!